Co by było, gdyby przyroda, którą znacie, miała swojego opiekuna, kogoś, kto od wieków strzeże lasów, pól i dzikich zwierząt? Dziewanna, bogini natury, której moc wciąż unosi się wśród szumu drzew. Czy odważysz się poznać jej historię? Dziewanna, zrodzona z samej esencji przyrody, była od zawsze związana z ziemią, wodą i niebem. W mitologii słowiańskiej to ona niosła życie każdej roślinie i każdemu stworzeniu, które kroczyło po ziemi. Jako opiekunka natury, Dziewanna chroniła każde stworzenie, które znalazło się pod jej skrzydłami. Była uosobieniem cyklów życia, odrodzenia i śmierci. Jakie sekrety skrywała wśród leśnych ścieżek? Każdego roku, w okresie, gdy przyroda budziła się do życia, ludzie czcili Dziewannę, wierząc, że dzięki niej ich ziemie będą płodne, a zbiory obfite. Odprawiali rytuały, by zyskać jej przychylność, czy to wiosenne festiwale, czy letnie obrzędy. Każdy miał swój cel. Dziewanna była nie tylko boginią życia, ale także zmian. Jej moc była odczuwalna w każdym cyklu natury, od budzącej się wiosny po uśpienie zimy. W jej obecności natura zawsze odnajdywała swój rytm. Legendy o Dziewannie są pełne magii i mądrości. Jedna z nich opowiada o tym, jak Dziewanna ocaliła umierający las przed ciemnymi siłami, przywracając życie tam, gdzie panowała śmierć. To ona z delikatnym dotykiem sprawiała, że ziemia znów rozkwitała. W świecie roślin Dziewanna była symbolem płodności i zdrowia. Jej imieniem nazwano jedną z najpotężniejszych roślin leczniczych, znanych ze swoich właściwości od wieków. Czy wiedzieliście, że każda z tych roślin była uważana za dar od bogini? Dziewanna inspirowała artystów i poetów przez wieki. Jej wizerunek ewoluował od starożytnych rzeźb po współczesne malarstwo i literaturę. Każda epoka wnosiła coś nowego do jej legendy. Nawet w dzisiejszych czasach Dziewanna znajduje swoje miejsce w nowoczesnych mediach. Filmy, gry i seriale ożywiają jej postać na nowo, przekazując jej magiczną moc kolejnym pokoleniom. Dziewanna jako symbol natury stała się inspiracją dla ruchów ekologicznych na całym świecie. Jej legenda przypomina nam o potrzebie ochrony przyrody, dzisiaj bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Dzisiejsze festiwale inspirowane dawnymi obrzędami nadal oddają hołd Dziewannie. To czas, kiedy ludzie łączą się z naturą, oddając cześć jej pięknu i mocy. Choć Dziewanna jest postacią z dawnych wierzeń, jej duch wciąż żyje w naszym codziennym życiu, w każdym kwiecie, który rozkwita, w każdym drzewie, które szumi na wietrze, możemy odnaleźć jej obecność. Dziewanna uczy nas harmonii z naturą, szacunku dla ziemi i jej darów. W świecie, który coraz bardziej oddala się od tych wartości, jej przesłanie jest ważniejsze niż kiedykolwiek. Dziewanna, bogini natury i życia, pozostaje symbolem nieprzemijającego cyklu życia i śmierci, odrodzenia i zniszczenia. Jak jej historia rezonuje z wami?
Dziękujemy, że podążaliście z nami śladami Dziewanny. Co najbardziej Was zainteresowało w tej opowieści? Dajcie nam znać w komentarzach. Chcielibyśmy usłyszeć Wasze przemyślenia i sugestie na kolejne filmy.